Premiera gry GTA 6 zostanie przesunięta na za rok.
Rockstar Games.
Zwalnia 30 doświadczonych deweloperów. Premiera GTA 6 zagrożona?
Deweloperzy są załamani, a atmosfera wewnątrz studia jest fatalna.
6 listopada odbyło się długo wyczekiwane spotkanie inwestorskie wydawcy Rockstar Games, czyli spółki Take-Two. Dzień wcześniej informowaliśmy, że najprawdopodobniej nie otrzymamy w tym dniu żadnych nowych treści pochodzących z gry, a jedynie oficjalne potwierdzenie lub przesunięcie daty premiery gry. Nie inaczej stało się kilkanaście godzin później. Najgorsze przypuszczenia naszych widzów stały się faktem. Premiera Grand Theft Auto 6, najbardziej wyczekiwanej gry na świecie, po raz kolejny została przesunięta. Choć wielu z nas spodziewało się takiej decyzji, a dla fanów Rockstara kolejne przesunięcie premiery nie jest niczym nowym, tak w tym przypadku sytuacja wygląda gorzej niż można by przypuszczać. Jeszcze w trakcie trwania spotkania inwestorskiego Rockstar udostępnił na swoich profilach poniższy wpis mówiący o konieczności dopracowania gry i przesunięciu premiery o kolejne pół roku na datę 19 listopada 2026 roku. Brzmi znajomo, prawda? Chwilę później wiadomość obiegła już niemal cały świat, a zirytowani fani nie kryli oburzenia. Trudno im się zresztą dziwić. Osobiście jednak uważam, że tytuł, którego wyczekujemy, będzie tego warty. Pamiętajmy, Rockstar Games to gwarancja jakości. Chyba każdy z nas kojarzy momenty swojego życia, w których po raz pierwszy zderzał się z potęgą jakości świata, jaką oferował nam każdy kolejny tytuł serii GTA.
Way to look great is to have great hair. That's great.
W ostatnich latach studio przyzwyczaiło nas do tego, że wypuszcza gry rzadko, ale gdy już to robi, miażdży konkurencję, a nowe produkcje niemalże z miejsca stają się ponadczasowymi klasykami. Wyobraźmy sobie tylko nasze rozczarowanie, gdy przy tak ogromnej presji, potężnych oczekiwań i niemal 13 latach przerwy odpalamy w końcu wyczekiwaną grę, a ta sypie się na starcie. Nie chcemy chyba powtórki z Cyberpunka.
Nie chcemy, żeby z powodu pośpiechu genialność tej serii została zrujnowana. Nie chcemy tego my, gracze, a już z pewnością nie chce tego Rockstar. Co ciekawe, twórcy Cyberpunka w reakcji na opóźnienie szóstki postanowili żartobliwie odnieść się do tej sytuacji, cytując na swoim profilu własny tweet z 2020 roku brzmiący: „Nie będzie już żadnych opóźnień”. Przypominając tym samym, jak pochopna wtedy była to deklaracja. CD Projekt otwarcie przyznało, że ich pośpiech z wydaniem gry był błędem i zdecydowanie lepiej wypuścić dopracowaną grę chwilę później niż zbagowaną wersję wcześniej. Tak czy owak, niestety, marketing GTA 6 podzielił losy RDR 2, zaliczając oficjalnie drugie, a według insiderów nieoficjalnie aż czwarte opóźnienie. Godzinę po ogłoszeniu opóźnienia na kultowym portalu GTA Forums pojawił się niepokojący wpis. Szybko okazało się, że autorem publikacji jest jeden z pracowników Rockstara, a administracja potwierdziła jego autentyczność. W obszernym poście czytamy: W zeszłym tygodniu moi koledzy, którzy byli w studiu, indywidualnie otrzymali wiadomość od działu HR z zaproszeniem na krótkie, przyjazne spotkanie pod miłym pretekstem na zasadzie: hej, masz chwilę na szybką rozmowę? Po przyjściu na to spotkanie wręczano im kopertę z krótkim listem, w którym stwierdzano, że ich zatrudnienie zostało zakończone z powodu rażącego wykroczenia związanego z postami zamieszczanymi na Discordzie. Nie przedstawiono żadnych dowodów, gdy o nie prosili, nie było ich też w samym liście i nie ujawniono żadnych innych informacji ani uzasadnienia. Odmówiono im prawa do reprezentacji związkowej podczas rozmowy dyscyplinarnej, co jest sprzeczne z brytyjskim prawem pracy, a następnie wyprowadzono ich ze studia niemal pod eskortą, przy czym całe to spotkanie trwało mniej niż 5 minut. Dla kolegów, którzy tego dnia nie byli w studiu, było to po prostu połączenie telefoniczne z HR-em, trwające mniej niż 2 minuty, w którym powiedziano im, że są zwolnieni i że dostaną taki sam list jak powyżej. Wiem o jednym pracowniku, który w tym momencie dostał ataku paniki. Pracownik HR rozłączył się w trakcie tego ataku paniki, nie przejmując się jego samopoczuciem. Do tej pory zwolnili już ponad 34 osoby z nas. W tej związkowej grupie pracowniczej na Discordzie było nas ponad 250. Istnieje obawa, że jeśli ujdzie im to na sucho, nic nie powstrzyma ich przed powtarzaniem tego w kółko. Morale w studiu sięgnęło dna. W momencie, gdy powinniśmy być podekscytowani tym, co ma nadejść w ciągu najbliższego roku, jesteśmy teraz kompletnie wypompowani, a nasze zaufanie i wiara w innych są całkowicie zniszczone. Nie wiadomo, co stało się z tymi pracownikami później, ale jedno wiemy na pewno. Wszystko, co próbowano zrobić, by naprawić kulturę pracy w Rockstar Games, zostało w ostatnich dniach całkowicie przekreślone.
Rockstar Games prowadzi krucjatę, by ograniczyć prawa związkowe swoich pracowników, zmuszając ich do pracy dodatkowe 7 miesięcy po dacie, którą mieli świętować, a nawet zwalniając tych, którzy nie pozwalają im postawić na swoim. I nawet z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że sprawianie, by znaczna część załogi pracowała w warunkach, w których nikt z nich nie chce pracować, zwłaszcza przy projekcie tak dużym jak GTA 6, może prowadzić tylko do jednego, do całkowitej katastrofy. Musicie przyznać, że nie brzmi to najlepiej. Ale zastanówmy się przez chwilę, o co tu tak naprawdę chodzi. Część z was kojarzy zapewne wypowiedź Jasona Schreiera z lipca 2022 roku, w której to opisywał on aktualną sytuację Rockstara i to, jak studio próbuje sprawić, by kultura pracy w zespołach stała się bardziej przyjazna i komfortowa. Te reformy w firmie miały rozwiązać istotne problemy pracownicze, takie jak crunch przed deadline'em, nadmierne nadgodziny, a nawet zmiany w kadrze zarządzającej, by zapewnić pracownikom lepsze świadczenie w pracy. Wszystko to wypłynęło na wierzch po anonimowych wywiadach z ponad setką byłych, a nawet obecnych pracowników, którzy mieli bardzo podobne doświadczenia przy pracy nad chociażby Max Payne 3 czy wspomniane wcześniej Red Dead Redemption 2. Rockstar sprawił wrażenie zdeterminowanego, by faktycznie poprawić tę sytuację, zwłaszcza w kontekście pracy nad zbliżającym się GTA 6. Na pierwszy rzut oka można było założyć, że od tamtego momentu sytuacja wewnątrz Rockstara się poprawiła. Jak się okazuje, sytuacja wygląda zgoła inaczej. Nie wiem, czy możemy mówić tu o zbiegu okoliczności, jednak fakty są takie, że półtora dnia przed publikacją informacji o przesunięciu Rockstar dosłownie wyrzuca ze swojego teamu ponad 30 pracowników. I to nie byle jakich pracowników. Jak donoszą źródła, byli to m.in. starsi artyści, animatorzy, testerzy, programiści, producenci, a nawet liderzy projektów. Wielu z nich miało już solidny, wieloletni staż w firmie, pracując przy wielu poprzednich premierach. Jak się później okazało, każdy ze zwolnionych pracowników należał do grupy na Discordzie, która aktywnie próbowała doprowadzić do ponownego uzwiązkowienia w strukturach Rockstar Games. Jeśli nie wiesz, czym są związki zawodowe, to mówiąc w skrócie, związek zawodowy jest niejako pośrednikiem między pracownikami a pracodawcą. Jest to zrzeszona grupa pracowników tej samej firmy czy instytucji, którzy wspólnie tworzą grupę, w cudzysłowie, wzajemnego wsparcia. Ma to m.in. służyć temu, aby pracownicy firmy znali swoje prawa i nie byli wykorzystywani przez pracodawców. Na przykład otrzymywali wynagrodzenie zgodne ze swoimi kwalifikacjami i umowami, albo nie byli przymuszani do wyrabiania nadgodzin.
tym bardziej bezpłatnych. Między innymi w takich celach już w 2022 roku pracownicy Rockstara utworzyli własny serwer Discord, na którym dyskutowali oni na tematy ogólnopracownicze, jak i związkowe. Cóż, wydaje się to całkowicie zrozumiałe. Pracownicy chcą po prostu czuć się bezpiecznie w miejscu, w którym pracują i wykonywać swoją robotę bez obaw o to, że ich podstawowe prawa pracownicze zostaną złamane. Jednak aby związek zawodowy mógł zostać prawnie uznany, wymagana liczba członków musi stanowić przynajmniej 10% zespołu. Jak donoszą źródła, pracowniczy kanał Discord w pewnym momencie przekroczył ten próg. Kilka dni później, w przeciągu chwili, kilkadziesiąt osób powiązanych z tą inicjatywą traci pracę. IWGB, czyli Związek Zawodowy Niezależnych Pracowników Wielkiej Brytanii, stanowczo zaprzecza takiej teorii. Według nich to jedna z najbardziej bezczelnych i brutalnych akcji zwalczania związków, jakie branża gier kiedykolwiek widziała. Związek wprost nazywa to union bustingiem, czyli w cudzysłowie rozprawieniem się z zalążkiem związku zawodowego poprzez zastraszenie i wyrzucenie organizatorów. IWGB, będący niejako związkiem reprezentującym wszystkich pracowników z tego sektora, podjęło polubowne próby dogadania się z przedstawicielami Rockstara. Jak wiadomo, do porozumienia jednak nie doszło. W efekcie związek złożył pozew przeciwko gwiazdom rocka, zarzucając firmie nielegalne zwolnienia i dyskryminację za działalność związkową. Sprawa zapewne trafi do sądu pracy w Wielkiej Brytanii. Co ważne, jeśli podczas zwalniania pracowników, jak czytamy we wpisie, Rockstar faktycznie odmówił im prawa do obecności reprezentanta związku, to doszło tu do złamania prawa. Co dalej? Jak czytamy, morale załogi sięgnęło dna. Ludzie w studiu czują się przerażeni, skrzywdzeni i niepewni, ale co ważne, nie zamierzają milczeć ze strachu. Wręcz przeciwnie. Ponad 200 pracowników Rockstara, zarówno tych nadal zatrudnionych, jak i część zwolnionych, podpisało list otwarty do kierownictwa, domagając się przywrócenia zwolnionych kolegów. Jeden z wyrzuconych deweloperów komentował ze wzruszeniem: to naprawdę podnosi na duchu, gdy tylu naszych kolegów nas wspiera i rozlicza zarząd z jego czynów. W czasie, gdy Rockstar chciał, byśmy czuli strach, moi odważni byli współpracownicy śmiało pukają do drzwi szefostwa, domagając się wysłuchania naszych głosów i nie zamierzają się wycofać. Dla każdego, kto zna tę sytuację, jasne jest, że to bezwstydny, jawny akt zajadłego zwalczania związku zawodowego. Mało tego, sprawą zainteresowali się politycy. Christy Jardine, posłanka reprezentująca Edynburg Zachodni w brytyjskim parlamencie, poruszyła temat Rockstara podczas obrad. Tu cytat. Gigant gier wideo Rockstar Games zwolnił ponad 30 pracowników w Wielkiej Brytanii, w tym moich wyborców z biura w Edynburgu. Zaapelowałam do ministrów o wsparcie dla tych ludzi i zapobieżenie, by to nie zdarzyło się ponownie. Poprosiła też o spotkanie z odpowiednim ministrem w tej sprawie. Skoro temat trafił aż do parlamentu, to potwierdza to tylko skalę tego wydarzenia. Trudno się dziwić, skoro ten temat nie ominął nawet naszego Sejmu.
Wysoka Izbo, w ramach oświadczenia poselskiego chciałem poinformować o bardzo bulwersującej sprawie, ponieważ godzinę temu Rockstar Games zapowiedziało, że premiera gry GTA 6 zostanie przesunięta na za rok. No to jest ogromny skandal, powiem szczerze. Jeśli po czymś takim ludzie nie wyjdą na ulicę, to ja już nie wiem.
I zapraszam pana posła.
Mówiąc poważnie, wewnątrz Rockstara mamy teraz spory kryzys zaufania i otwarty konflikt z częścią załogi. Firma twardo obstaje przy swoim, publicznie milczy poza tym jednym oświadczeniem, mówiąc, że zwolniła pracowników za wyciek poufnych informacji i że to nie ma nic wspólnego ze związkami. Jednak presja rośnie, byli pracownicy protestują, IWGB mobilizuje ludzi i składa pozew, media rozpisują się o union bustingu, parlament podnosi temat, a cała ta sprawa zaczyna śmierdzieć coraz bardziej. Rockstar odpowiedział na zarzuty, twierdząc, że powodem tych zwolnień był w rzeczywistości udział grupy w udostępnianiu poufnych informacji w ramach tej grupy na Discordzie. Rzecznik firmy oświadczył: w zeszłym tygodniu podjęliśmy działania wobec niewielkiej liczby osób, u których stwierdzono, że rozpowszechniały i omawiały poufne informacje na publicznym forum, co stanowi naruszenie polityki naszej firmy. Jednak wspomniany wcześniej wpis pracownika Rockstara wprost stwierdzał, że to nieprawda, a Rockstar nie przedstawił żadnego dowodu na to, że jakiekolwiek poufne informacje zostały ujawnione. Napisał: pozwólcie, że to wyjaśnię. Nigdy nie widziałem żadnych dyskusji ani wycieków dotyczących projektów Rockstar na związkowym Discordzie. Jedyne rozmowy dotyczyły wysiłków na rzecz uzwiązkowienia i warunków pracy w Rockstar. Ten Discord nie był publiczny. Była to prywatna grupa na Discordzie, w której byli wyłącznie pracownicy Rockstara oraz przedstawiciele związku IWGB. Jest bardzo prawdopodobne, że nigdy nie dowiemy się, która strona ma tu naprawdę rację i czy jakiekolwiek informacje faktycznie zostały ujawnione. Ale jeśli, jak podano, przedstawiciele IWGB byli częścią tej grupy na Discordzie, trudno uwierzyć, że tak właśnie było. Można śmiało powiedzieć, że patrząc na przeszłość Rockstara, bardzo łatwo uwierzyć, iż Rockstar szukał pretekstu, by pozbyć się tych pracowników i wykorzystał wszystko, co tylko mógł, żeby to zrobić. Koniec cytatu.
Wszystkie wydarzenia, o których mówimy, sprawiły jednak, że pracownicy Rockstara zaczęli protestować przed siedzibami Rockstara i Take-Two, a co trwało już od ponad doby, jeszcze zanim ogłoszono opóźnienie. Poświęciłem swoje życie tej firmie, a zostałem zwolniony bez ostrzeżenia i bez dowodów i bez możliwości, by wypowiedzieć się w swojej obronie. A wszystko dlatego, że rozmawiałem z kolegami na prywatnym czacie związkowym. Nie udostępnialiśmy żadnych informacji, ani nie próbowaliśmy zaszkodzić firmie. Wspieraliśmy się nawzajem, starając się zrozumieć naszą sytuację i ją poprawić. Utrata pracy z takiego powodu wydaje się głęboko niesprawiedliwa. Nikt nie powinien być karany za to, że należy do mojego związku, ani za szczerość w rozmowie o swojej pracy. Kilka dni temu kanał People Make Games opublikował materiał, w którym to autor reportażu próbuje rozwikłać tę sytuację. Ujęcia spod siedziby Take-Two w Londynie potwierdzają, że protesty trwają tam do dziś, czyli prawie miesiąc po ogłoszeniu opóźnienia szóstki. Jeden z pracowników Rockstara postanowił anonimowo wypowiedzieć się w tej sprawie. Co warte zaznaczenia, wspomniany pracownik był członkiem kanału na Discordzie, ale nie należał do związku. Dzięki jego informacjom dowiadujemy się, że Rockstar, jak i pracownicy komunikują się za pomocą komunikatora Slack. To jednak żadna nowość. Wiemy o tym już od jakiegoś czasu, ponieważ Slack to ten sam komunikator, za pomocą którego w 2022 roku 18-letni haker doprowadził do największego wycieku w historii gier. Według pracownika kilka tygodni temu Rockstar miał dokonać tak zwanej czystki kanałów Slacka, likwidując wszystkie Hyde Parkowe kanały, czyli pokoje dyskusyjne niezwiązane z pracą. Znajdowały się tam m.in. kanały dyskusyjne dotyczące hobby, filmów, sportów czy nawet innych gier. Wspomniane kanały miały rzekomo rozpraszać deweloperów podczas pracy, dlatego firma postanowiła je usunąć. Jak możemy się domyślić, ta decyzja nie spotkała się raczej z entuzjazmem wśród pracowników. Mało tego, informacje o tej decyzji rozesłano do pracowników Rockstar dopiero późnym wieczorem, podczas gdy większość z nich znajdowała się już poza biurem. Jest to o tyle istotne, ponieważ ze względów bezpieczeństwa pracownicy będący poza biurem nie mają dostępu do służbowego maila. Mogą odbierać pocztę tylko w miejscu pracy. Idąc dalej, jeden z pracowników, który przebywał wtedy w biurze, miał przesłać treść ogłoszenia dotyczącego zmian na Slacku wprost na związkowy kanał Discord, aby jego koledzy z zespołu będący poza biurem mogli zapoznać się z nim szybciej.
Jak się okazało, takie działanie nie spodobało się jednemu z członków kanału, który zdecydował się poinformować o tym kierownictwo Rockstara. Z relacji wynika, że Rockstar uzyskał dostęp do logów związkowego Discorda i przeszukał je, aby zbudować podstawy do zwolnień. Skoro powodem zwolnień była publikacja poufnych informacji, to dlaczego zwolniono ponad 30 osób, a nie jedną osobę odpowiadającą za przesłanie treści służbowego maila? Firma odmówiła komentarza na temat tego, czy pokazane w materiale wiadomości stanowiły istotny element ich argumentacji. Musicie przyznać, cała ta sprawa wydaje się być dość kuriozalna. Pamiętajmy jednak, że po ogromnym wycieku z 2022 roku Rockstar podchodzi do kwestii bezpieczeństwa śmiertelnie poważnie. Jak widać, oprócz masy NDA, firma stara się również na bieżąco monitorować nastroje i zachowania swojego zespołu, aby zapobiegać potencjalnym wyciekom w przyszłości. Niektórzy uważają, że ma to związek z udaną próbą zablokowania związku zawodowego, a być może to jedynie przezorność i kwestie bezpieczeństwa interesów firmy. Nasuwa się tu zatem pytanie, czy w związku z obecną sytuacją kadrową wewnątrz Rockstara ta sytuacja może mieć realny wpływ na stan gry i przesunięcie daty premiery? W naszej ocenie niekoniecznie. Przypomnijmy, że do pracy przy GTA 6 zaangażowano niemal wszystkie dostępne siły Rockstara na całym świecie, które według szacunków mogą liczyć nawet 7000 osób. Wydaje się zatem, że wyrzucenie 30 pracowników stanowiących mniej niż 1% wszystkich deweloperów nie może realnie wpłynąć na przesunięcie daty premiery, czy tym bardziej zagrożenie tytułowi. Choć z drugiej strony mówimy tu o doświadczonych pracownikach z blisko 10-letnim stażem w firmie. Podobnego zdania są insiderzy, którzy twierdzą, że ostatnie perypetie kadrowe nie mają związku z wydanym oświadczeniem dotyczącym opóźnienia, choć długofalowo skutki takich decyzji mogą być odczuwalne. Sam Jason Schreier przyznał, że choć opóźnienie nie było spowodowane zwolnieniami pracowników, to konflikt ten może skutkować kolejnymi niedotrzymanymi terminami w przeszłości z powodu nieobsadzonych stanowisk, przeciągających się batalii prawnych, spadku morale i tym podobne. Innymi słowy, jeśli obecna sytuacja nie ulegnie zmianie, w teorii może nas czekać dalsze wydłużenie prac albo nawet komplikacje w procesie tworzenia. Pożary wybuchające we własnych biurach i ponura atmosfera wśród deweloperów z całą pewnością nie pomagają przy pracy nad tak ogromnym projektem.
Niektórzy bowiem twierdzą, że opóźnienie premiery wynika częściowo właśnie z tego powodu – ogromu pracy. Mówi się, że gra jest największym przedsięwzięciem Rockstara w historii, prawdziwym next-genowym tytułem, który wbije nas w fotel i na lata zmiecie konkurencję z planszy. Być może okazało się, że finalna wersja gry stała się tak potężna, że wymaga ona jeszcze dodatkowych miesięcy testów, aby w obliczu tak wielkich oczekiwań uniknąć kompromitacji po premierze. Warto przypomnieć, że po ogłoszeniu przesunięcia znany insider Tom Henderson uspokajał graczy, twierdząc, że gra pod względem zawartości jest już niemal ukończona. Według jego informacji szóstka zawiera już kompletne elementy, misje, mapy, mechaniki i modele, a ostatnim, finalnym, technicznym zadaniem jest eliminacja bugów, wadliwych mechanik i ostateczna optymalizacja. Wbrew pozorom, to jeden z najcięższych i najbardziej czasochłonnych etapów produkcji gier wideo. Tym samym Henderson nie spodziewa się, aby listopadowa premiera 2026 roku była jakkolwiek zagrożona. Podsumowując, ostatnie wydarzenia z pewnością odbiły się na reputacji zarówno Take-Two, jak i samego studia Rockstar Games. Związek za sprawą batalii sądowych zapewne będzie dążył do sprawiedliwości, które ostatecznie mogą ciągnąć się nawet latami. Ponad 30 doświadczonych deweloperów Rockstara zostało pozbawionych pracy. Wpływ tego procederu na samą produkcję jest jednak ciężki do oszacowania. Być może zwolnienia, o których mówiliśmy, nie okażą się mieć katastrofalnych skutków. Od początku listopada Rockstar wyraźnie nabrał wodę w usta. Gracze GTA Online otrzymali nowe DLC, jednak w kontekście szóstki wciąż nie doczekaliśmy się żadnych nowych treści z gry. Tym bardziej nie otrzymaliśmy trzeciego zwiastuna, którego premierę jeszcze w tym roku obstawiła większość z naszych widzów. To dość zaskakująca strategia, biorąc pod uwagę fakt, iż przy poprzednim przesunięciu otrzymaliśmy nowy zwiastun i masę nowej zawartości z gry. Na pocieszenie, jedyną świeżą nowość otrzymaliśmy kilka dni temu. Co prawda nie bezpośrednio od Rockstara, a od byłego animatora studia Benjamina Hue, który umieścił w swoim portfolio fragment animacji pochodzących z gry. W opisie otrzymaliśmy też bezpośrednie potwierdzenie, że widoczne animacje faktycznie pochodzą z szóstki. Widzimy tam deweloperską prewkę zachowania nieoteksturowanych postaci w interakcji z rowerem, a także animację kobiety zeskakującej z pick-upa. W drugiej animacji w tle widzimy fragment Ocean View, identyczny model stacji jednośladów, dzięki którym możemy wypożyczyć rower za pomocą aplikacji. Widzieliśmy już zarówno w wyciekach, jak i na oficjalnym screenie. Wygląda na to, że oprócz parodii aplikacji Ubera w telefonie otrzymamy też coś na zasadzie polskiego Veturilo.
Osobiście uważam, że jeśli Rockstar nie zdecyduje się załagodzić nastrojów graczy w postaci grudniowego świątecznego prezentu, to kolejnych aktualizacji możemy spodziewać się dopiero wiosną przyszłego roku. Pokrywałoby się to z informacją Straussa Zelnicka o krótkiej, lecz intensywnej promocji tytułu. Jednak biorąc pod uwagę jego zapewnienia odnośnie majowej daty premiery, musimy patrzeć na to z przymrużeniem oka. Na koniec, krótkie przypomnienie dla widzów, którzy nie wierzą w to, że ten tytuł w ogóle kiedykolwiek ujrzy światło dzienne, albo że, cytat, okaże się on totalną klapą. Cóż, ciężko ocenić grę, w którą jeszcze nie zagraliśmy. Dopóki nie zobaczymy finalnej wersji gry, warto wstrzymać się z pochopną opinią. Jako gracz związany z serią GTA od blisko 20 lat, jestem przekonany, że Rockstar zaskoczy nas i tym razem, tak jak robił to z każdym kolejnym tytułem. Zawartość i mechaniki GTA 6 zapowiadają się na jeszcze nowsze i potężniejsze niż te, które oferował nam najnowszy Red Dead. Oba tytuły będzie dzielić prawie dekada, a to, co widzieliśmy w zwiastunach, pokazało nam zaledwie namiastkę tego, co tak naprawdę szykuje dla nas studio. Dodatkowo, według ekspertów, szósta część serii GTA będzie pierwszym tytułem na świecie klasyfikowanym jako Game 5A, który skalą produkcji przerośnie nawet największe premiery w historii gier. Jak wspominaliśmy wcześniej, pozwólmy deweloperom doprowadzić tę grę do perfekcji, abyśmy mogli zanurzyć się w tym świecie w jego najlepszej możliwej wersji. To w cudzysłowie krótkie, półroczne opóźnienie premiery będzie kosztować Rockstara od 60 do nawet 500 milionów dolarów. Dlatego jeśli w najbliższym czasie nie wydarzy się nic poważnego, to listopadowa data przyszłego roku z dużym prawdopodobieństwem będzie tą ostateczną. Czy twoim zdaniem zwolnienia deweloperów mogą negatywnie wpłynąć na rozwój tytułu? Czy Rockstar postąpił właściwie z obawy o kwestię zabezpieczenia? Czy była to po prostu udana próba stłumienia kiełkującego związku zawodowego? Czy listopadowa data również może być zagrożona, czy jednak to koniec opóźnień? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach, jak i dołączenia do naszej grupy facebookowej, na której szczegółowo omawiamy wszystkie insajderskie wątki ze świata GTA 6. Tymczasem na dziś to już wszystko. Do zobaczenia!